Rozdział 12. Samotność. Wolno przeszli przez pole, po zboczu wzgórza, do domu starego Perkinsa. Przed domem stało kilka samochodów. Ojciec zastukał do drzwi. Jess usłyszał, jak książę Terrien zaszczekał w głębi domu i przybiegł do drzwi. Cicho, powiedział jakiś nieznany Jessowi głos. Leżeć. Drzwi otworzył postawny mężczyzna, który starał się zatrzymać psa. Na widok Jessa książę wyrwał się jednak i radośnie skoczył na chłopca. Jess wziął go na ręce, przytulił i pogłaskał po grzbiecie, jak zwykł był robić, kiedy KT był jeszcze małym szczeniakiem. Widzę, że pies cię zna, powiedział nieznajomy, uśmiechając się niepewnie. Proszę wejść. Odsunął się i wpuścił wszystkich troje do środka. Weszli do złotego pokoju, który wyglądał tak jak zawsze, tylko jeszcze piękniej, gdyż słońce wlewało się do środka przez okna od południa. W pokoju siedziało kilka osób, których Jess nigdy przedtem nie widział. Niektórzy szeptali, ale przeważnie panowała cisza. Nie było na czym usiąść. Lecz obcy mężczyzna już niósł krzesła z jadalni. Usiedli sztywno i skonsternowani czekali, nie wiedząc, na co właściwie mają czekać. Starsza kobieta wolno podniosła się z kanapy i podeszła do matki Jessa. Miała elegancko uczesane białe włosy i zaczerwienione oczy. Jestem babcią Leslie, powiedziała, wyciągając rękę. Matka niezręcznie uścisnęła jej dłoń. Nazywam się Arons, odparła cicho. Mieszkamy na wzgórzu. Babcia Leslie podała rękę ojcu. Dziękuję, że państwo przyszli, powiedziała, a potem zwróciła się do Jessa. Ty na pewno jesteś Jess. Jess skinął głową. Leslie, jej oczy wypełniły się łzami. Leslie opowiadała mi o tobie. Przez chwilę Jess myślał, że kobieta coś jeszcze powie. Nie chciał na nią spojrzeć, więc zapamiętale głaskał psa, który leżał mu na kolanach. Przepraszam. Głos jej się załamał. Nie mogę tego znieść. Mężczyzna, który otworzył im drzwi, podszedł i objął ją ramieniem. Kiedy wyprowadzał ją z pokoju, Jess usłyszał jej płacz. Był zadowolony, że wyszła. Ta płacząca kobieta sprawiała niesamowite wrażenie, jakby osoba reklamująca w telewizji pastę do zębów nagle wybuchnęła płaczem. To nie pasowało. Rozejrzał się po pokoju pełnym dorosłych z czerwonymi oczami.
Spójrzcie na mnie, miał ochotę powiedzieć im. Ja nie płaczę. Część jego osobowości wyłączyła się i zanalizowała tę myśl. Nie znał nikogo innego w swoim wieku, komu umarłby najlepszy przyjaciel. Dlatego był ważny. W poniedziałek w szkole dzieci będą mówić w jego obecności szeptem i traktować go z szacunkiem, tak jak to było w zeszłym roku z Billym Joy Wimsem, kiedy jego ojciec zginął w wypadku samochodowym. Jeśli nie zechce, nie będzie się do nikogo odzywać, a wszyscy nauczyciele będą dla niego wyjątkowo mili. Mama zmusi nawet Brendę, żeby była dla niego miła. Nagle zapragnął zobaczyć Leslie w trumnie. Ciekaw był, czy wystawiono ją w gabinecie, czy w jakimś domu pogrzebowym w Millsburgu. Czy pochowają ją w dżinsach? A może w tym granatowym swetrze i bluzce w kwiatki, które miała na sobie na Wielkanoc. Tak by było lepiej. Ludzie mogliby się wyśmiewać z dżinsów, a on nie chciał, żeby ktoś wyśmiewał się z Leslie, kiedy ona nie żyje. Do pokoju wszedł Bill. KT ześliznął się z kolan Jessa i podbiegł do Billa. Ojciec Leslie pochylił się i pogłaskał psa. Jess wstał. Jess! Bill podszedł i objął go, jakby Jess był Leslie, a nie sobą. Przytulił go tak mocno, że guzik jego swetra boleśnie uciskał Jessa w czoło, lecz mimo to chłopak się nie poruszył. Czuł, że ciało Billa drży i bał się spojrzeć na jego twarz, żeby nie zobaczyć, że płacze. Nie chciał widzieć płaczącego Billa. Chciał się wydostać z tego domu. Dusił się tutaj. Dlaczego nie ma tu Leslie? Ona by mu pomogła. Dlaczego nie wbiegnie do pokoju i nie rozbawi wszystkich jak zawsze? Myślisz, że to takie fajne umrzeć i sprawić, żeby wszyscy płakali? Ale musieli żyć dalej? To nie jest fajne. Ona cię kochała, w głosie Billa słychać było płacz. Powiedziała mi kiedyś, że gdyby nie ty... Nie mógł dokończyć. Dziękuję ci, powiedział po chwili. Dziękuję, że byłeś dla niej takim wspaniałym przyjacielem. Zupełnie jakby mówił to ktoś inny, nie Bill. Jak ktoś ze starego, sentymentalnego filmu. Ktoś, z kogo Leslie i Jess śmialiby się do łez i przedrzeźniali. Bu, byłeś dla niej takim wspaniałym przyjacielem. Musiał się odsunąć, żeby ten głupi guzik przestał wbijać mu się w czoło. Na szczęście Bill go wcale nie zatrzymywał. Usłyszał, jak ojciec pyta cicho ponad jego głową o pogrzeb. A Bill równie cicho, prawie normalnym tonem, odpowiedział, że zdecydowali się na kremację zwłok i że następnego dnia zabiorą prochy do jego rodzinnego domu w Pensylwanii. Kremacja. Coś strzeliło mu w głowie. To znaczy, że Leslie już nie ma.
Zamieniła się w garstkę popiołu. Już nigdy jej nie zobaczy, nawet umarłej. Nigdy. Jak śmieli. Leslie należała do niego, bardziej niż do kogokolwiek na świecie. Nikt go nawet nie spytał, nikt mu nawet nie powiedział, a teraz już jej nigdy nie zobaczy, a oni potrafią tylko płakać. Nie z powodu Leslie. Nie płakali nad Leslie, płakali nad sobą, tylko nad sobą. Gdyby w ogóle myśleli o Leslie, nie przywieźliby jej wcale w to przeklęte miejsce. Musiał się opanować, żeby się nie rzucać na Billa. On, Jess, był jedyną osobą, którą Leslie naprawdę obchodziła, ale ona go zawiodła, umarła, kiedy jej najbardziej potrzebował. Opuściła go. Poszła się przeprawić przez strumień, żeby mu pokazać, że się nie boi. No, proszę, Jess. Teraz pewno gdzieś tam się z niego śmieje. Wyśmiewa się z niego, tak jak z pani Mears. Oszukała go. Najpierw sprawiła, że zostawił dawnego siebie i przeszedł do jej świata, a potem, nim się w nim na dobre zadomowił, lecz zbyt późno, by mógł się wycofać. Zostawiła go samego, jak astronautę błądzącego po księżycu samego. Później nie mógł sobie nigdy przypomnieć, kiedy dokładnie wyszedł z domu starego Perkinsa. Pamiętał tylko, jak biegł pod górę do swojego domu z twarzą zalaną gniewnymi łzami. Zaraz za drzwiami wpadł na Mabel. Widziałeś ją? Spytała podekscytowana. Widziałeś ją w trumnie? Uderzył ją w twarz. Tak mocno, jak jeszcze nigdy nikogo nie uderzył. Mabel odsunęła się z cichym szlochem. Pobiegł zaraz do pokoju, wyciągnął spod materaca papier i farby, które Leslie podarowała mu na gwiazdkę. Ellie stała w drzwiach i coś mówiła, odepchnął ją jak oparzony. Na dole Brenda też coś mamrotała, ale słyszał tylko płacz Mabel. Wybiegł przez drzwi kuchenne i biegł przez całą drogę do strumienia, nie oglądając się za siebie. Poziom wody obniżył się trochę od czasu, kiedy był tu ostatnio. Na gałęzi jabłoni lekko kołysała się reszta sznura. Teraz jestem najszybszym biegaczem w piątej klasie. Krzyknął coś bez słów, wrzucił papier i farby do brudnej, ciemnej wody. Farby pływały na powierzchni, prześlizgując się z prądem jak łódka, ale kartki papieru zakręciły się w kółko, nasiąkły błotnistą wodą i zostały wessane. Patrzył, jak wszystko znika. Powoli zaczął normalnie oddychać, a serce przestało mu walić. Usiadł, mimo że ziemia była mokra od deszczu. Nie miał dokąd pójść. Nigdzie. Nigdy. Oparł głowę na kolanach.
Bardzo głupio zrobiłeś. Ojciec usiadł na brudnej ziemi tuż koło niego. Nic mnie to nie obchodzi, nic a nic. Płakał. Płakał tak bardzo, że ledwie mógł oddychać. Ojciec wziął go na kolana, jakby Jess był małą Joyce Ann. No już, już, powiedział, głaszcząc go po głowie. Cicho, cicho. Nienawidzę jej, zaszlochał Jess. Nienawidzę jej, żałuję, że ją w ogóle poznałem. Ojciec nic nie mówiąc, gładził go po głowie. Jess powoli się uspokajał. Obaj patrzyli na wodę. Wreszcie ojciec powiedział: piekło i szatani. Czasem Jess słyszał, jak ojciec mówił tak do jakiegoś kolegi. Przyniosło mu to dziwną ulgę i dodało śmiałości. Tato, wierzysz, że ludzie idą do piekła? Prawdziwego piekła? Martwisz się o Leslie Bark? Wszystko to było dziwne, ale co tam? No bo Maybelle powiedziała... Maybelle? Maybelle nie jest Bogiem, który wie wszystko. No ale skąd wiesz, co robi Bóg? Synu, nie bądź głupi. Bóg nie posyła małych dziewczynek do piekła. Jess nigdy w życiu nie uważał Leslie za małą dziewczynkę, ale wobec Boga była małą dziewczynką. W listopadzie miała skończyć 11 lat. Wstali obaj i ruszyli pod górę. To nieprawda, że jej nienawidzę, odezwał się Jess. Nie mam pojęcia, dlaczego tak powiedziałem. Ojciec pokiwał głową ze zrozumieniem. Wszyscy, nawet Brenda, byli dla niego mili. Wszyscy oprócz Maybelle, która nawet do niego nie podeszła, jakby się bała mieć z nim cokolwiek wspólnego. Chciał ją przeprosić, ale nie był w stanie. Był zbyt zmęczony. Nie potrafił wypowiedzieć właściwych słów. Musi jej to jakoś wynagrodzić, ale teraz był zbyt zmęczony, żeby coś wymyślić. Po południu odwiedził ich Bill. Barkowie wyjeżdżali do Pensylwanii i chcieli, żeby Jess zaopiekował się księciem do ich powrotu. Oczywiście. Był zadowolony, że Bill go o to poprosił. Obawiał się, że zrobił mu rano przykrość, kiedy tak wybiegł bez słowa. Chciał mu to jakoś wynagrodzić. Chciał także mieć pewność, że Bill nie ma do niego nic pretensji, ale tego nie potrafił wyrazić. Trzymał psa i machał ręką za zakurzonym włoskim samochodem skręcającym na główną drogę. Wydawało mu się, że i oni pomachali, ale odległość była zbyt duża, żeby mógł być pewien. Matka nigdy wcześniej nie chciała zgodzić się na psa w domu, jednak nie powiedziała ani słowa na temat KT. Pies wskoczył na łóżko Jessa i spał całą noc przytulony do jego piersi.